Ja często wożę praktycznie cały czas w swoim samochodzie kapelusz i często moi znajomi pytają się mnie, po co ja go wożę. No to generalnie teraz jest odpowiedź, raz w roku można go założyć. E, bo generalnie bez tego to dzisiaj byłoby bardzo ciężko. Mamy trzydzieści dwa stopnie dzisiaj w Polskiej Nowej Wsi pod Opolem na trzynastym Master Truck Show. Właśnie tutaj weszliśmy. No trzeba swoje odstać niestety na wjeździe. Tutaj korek, który ma długość około dwóch kilometrów, a może nawet i dłuższy jest. No ale jak już udało się przebrnąć, to, to będzie tylko lepiej. Jest yy, za pięć trzynasta, czyli tutaj jeszcze takiego ruchu nie ma i może to i dobrze, bo potem coraz trudniej o dobrą fotkę, o dobre ujęcie. No postaramy się wam dzisiaj co nieco pokazać. Tutaj już jakiś rzut oka na to, co się dzieje na naszej trasie. Generalnie warunki nie są zbyt łatwe. No ale co to dla nas, prawda? Nie w takich warunkach się pracowało. My widzimy to, co wy widzicie w tym momencie w tle. Mam nadzieję, że słyszycie to, co ja mówię, bo jest tutaj naprawdę bardzo głośno. To jest arena, to jest teren, na którym już za chwilę, bo o godzinie czternastej według mojego zegarka zostały dokładnie dwie minuty i pięćdziesiąt sekund, wystąpią zaprzęgi konne. To będą takie dosyć nietypowe zawody. Te zaprzęgi, te bryczki, które są zaprzężone do zestawów konnych, są wyposażone w różnego rodzaju zdobycze techniki. Jak przed chwilą udało mi się ustalić, jak przed chwilą powiedział nam sędzia główny zawodów, to są takie rzeczy jak przede wszystkim hamulce, jak amortyzatory pneumatyczne, jak system opóźnionego skrętu. Wszystko to po to, żeby dodatkowo tutaj te zawody urozmaicić, żeby wprowadzić jakieś dodatkowe atrakcje. No i przede wszystkim dostosować tegoż rodzaju powozy do współczesnych trendów, do współczesnych wymogów. Już możecie widzieć to, co się dzieje teraz. To jest trening przed zawodami, do których zostało nam dosłownie kilkadziesiąt sekund. I wszystko wskazuje na to, że emocji nam tutaj na pewno nie zabraknie. No proszę bardzo, można sobie zobaczyć, jak te konie wyglądają, jak one są pięknie przyozdobione. To jest nie tylko doskonałe widowisko, jeżeli idzie o pokonywanie przez nie tychże przeszkód, ale też przede wszystkim można nacieszyć wzrok tym, jak te zaprzęgi konne są pięknie przyozdobione. Jest jedną z atrakcji tutaj, proszę bardzo, zaprzęg prowadzony przez dziecko. Jest to zaprzężony kucyk.
Też, jak tłumaczą organizatorzy, jest ten zabieg stworzony po to, żeby pokazać, że tak naprawdę ten sport może uprawiać każdy, nie tylko dorośli, nie tylko osoby, które jak gdyby zajmują się tym od wielu lat, ale także najmłodsi.
Tak, no teraz.
A tam widziałam też dzieciaczki też tam startują.
No,
Super.
No to ja się tak kurczę trochę, trochę poznaję, ale to mechanicznie to wiadomo jak utrzymać się.
Sama pielęgnacja ile, nie?
No jasne. Kłócili się jakieś tam drobne.
Konie naprawdę piękne, ale jest jeden problem. Trzeba bardzo uważnie patrzeć pod nogi, jeśli wiecie, co mam na myśli.
I jeszcze Dawid Gawroński. Wraca bezwzględnie sto pięć sekund pięćdziesiąt, sto pięć sekund.
Ona nim jeździ.
Wiedziałam! Jak zawsze.
To jest namiot, na którym odbywają, w którym odbywają się wszystkie koncerty i te najbardziej e, znaczące rzeczy, które tutaj podczas MasterTruck są zaplanowane. My się udajemy teraz w stronę e, takiego mini wesołego miasteczka. Tutaj jest też e, miejsce, w którym są zaparkowane motocykle. Mignął nam e, cień szybowca, który właśnie przed chwilą nad nami przeleciał. Tutaj cały czas nad naszymi głowami, jak zresztą zawsze, latają szybowce, helikoptery. O, proszę bardzo, na sprzedaż. Można sobie limuzynę kupić. Jakby ktoś chciał taką amerykańską, silnik V osiem pięć zero, czyli no powiedzmy bardzo ekonomiczny. Jakby ktoś się uparł, to i gaz założy. Zawsze to trochę taniej. A proszę bardzo, tutaj mamy akcent nasz lokalny, Nyskę. O, tak może się fajnie zestawi. Logo radia Nysa z Nyską na tle. No a tutaj może w tle będziecie widzieli zaparkowane motocykle. O, tu jest bardzo ciekawy eksponat, bardzo ciekawy okaz, motocykl z boczną przyczepką. Widzę, że Damian się zainteresował Nyską. Tak, tak, mój dziadek miał taką tylko w kolorze niebieskim. Podobno wcześniej wozili się nią panowie w niebieskich mundurach. No, ale to był sprzęt nie do zajechania. Pamiętam, przy osiemdziesięciu kilometrach na godzinę człowiek zaczynał przypominać sobie całe swoje życie. E, <laughs> tak wtedy trzepało. A tutaj kolejny zabytkowy pojazd, nawet na żółtych blachach, kolejny amerykański. Ten akurat nie jest na sprzedaż, przynajmniej nie ma takiej informacji. No, w każdym razie Trochę kosztuje e, jeżdżenie czymś takim, a tutaj w tle też e, myśliwiec od wielu lat już nie funkcjonujący, nie działający.
Stan jest u ciebie i u mnie. Czarne oczy.
Policyjny Ford ze Stanów Zjednoczonych, za chwilę też go zobaczycie. Całkiem niedawno widziałem na jednej z aukcji internetowych. Podobno w Stanach można za naprawdę śmieszne pieniądze kupić. To jest raptem kilkaset dolarów. Taki pojazd. A ja widziałem na jednej z aukcji za dwadzieścia tysięcy złotych. Jeżeli rzeczywiście one kosztują takie małe pieniądze w Stanach, no to ktoś robi dobry interes, sprowadzając i sprzedając. No, wykorzystywane też niejednokrotnie do na przykład fotografii ślubnej albo jakiejkolwiek innej okolicznościowej, a tutaj już jesteśmy na terenie wspomnianego wcześniej aeroklubu. Przede mną, wy tego w tym momencie nie widzicie, za chwilę jak się odwrócę, to może coś będzie widać w tym piekielnym słońcu. Pas startowy, lotnisko trawiaste. Proszę bardzo, mam nadzieję, że coś tam w tle widać. A jakby ktoś chciał, był ciekawy, tak się prezentują hangary. Naprawdę olbrzymia budowla. Człowiek przychodząc tutaj, oglądając takie maszyny, to naprawdę zaczyna gól człowiekowi skakać. Czemu mnie na to jeszcze nie stać? O, taki Mustang chociażby. No, no chociaż takiego jednego, jakby sobie można było kupić. Ej, jakie to życie jest niesprawiedliwe, prawda? A tutaj podobnie jak przed rokiem wystawa mini pojazdów. Się obrócę, żeby było widać. O, taki tor, po którym jeżdżą zdalnie sterowane mini ciężarówki. Myślę, że pan, który stoi tutaj przede mną, ma jedną z najlepszych robótek na tym zlocie. Chyba każdy chciałby być na jego miejscu w tym momencie i cały dzień bawić się zabawkami. Fajna sprawa.
Wypadło bardzo.
Scania z wieloma pucharami już niejednokrotnie tutaj gościła.
Zaprzęgi kolorowe jeżdżą zamiennie Chyba nie wierzyli.
Załoga Scania Smoczyca Szewczyk.
Chyba nie, to się wszystko rozejdzie po koszcie.
I naprawdę potrafi konkretnie przygazować.
Pięcioro uczestników, potrzebne jest dwa pojazdy, czyli co najmniej jedną cztery.
O, można zawału dostać czasami, jak ktoś zatrąbi gdzieś nieoczekiwanie znienacka.
I oczywiście absolutna trzeźwość techniczne.
No czekamy, może za chwilę uda się doczekać tego, żeby
No proszę próbować zwrócić na siebie uwagę pana Romana. Panie Romku, Bajerowanie.
Tutaj kierowca przygazował trochę.
Tam machają, tu, tu, tu też machają, tu już teraz nie. Okej.
Czekamy, czekamy z niecierpliwością.
Pan Roman wam odmachał, czyli wszystko jest absolutnie miło i kulturalnie.
No dobra, idziemy dalej.
Czy udało się jakąś panią może zakombinować?
E, będzie wiele innych ciekawych pojazdów, proszę bardzo.
Mamy pierwszego uczestnika, zdaje się, już zrekrutowanego.
O, tutaj mamy kolejny, zdaje się, nie, tu jest akurat z filmu trzystu, o którym opowiadała nam pani Ola, ale jest wiele patriotycznych motywów.
Kochany uczestniku, zapraszamy tutaj do stanowiska. Jak szanowny uczestnik na imię?
Motyw polskich lotników z dywizjonu trzysta trzy, który już w ubiegłym roku tutaj się pojawił. Jest też motyw żołnierzy wyklętych i wiele, wiele innych motywów patriotycznych. Cieszy, naprawdę cieszy to, że coraz więcej ciężarówek na drogach nie tylko Polski, ale też Europy i świata porusza się z takimi barwami, świadcząc w ten sposób, przypominając o najbardziej bohaterskich osobach naszego narodu. O, u. O, dobry, dobry! Daję czadu, nie? Aj! Bardzo głośno jest tutaj. Proszę bardzo, Red Rose, Scania kolejna, pięknie, głośno. Pięknie to wygląda, pięknie brzmi, no ale jak się za długo tutaj stoi, to też już się aż tak pięknie nie robi, bo przestajemy słyszeć na nasze uszy.
No i już który
A jeszcze trochę mamy rzeczy do posłuchania i do obejrzenia tutaj.
wszystko właśnie tutaj S pięćset, czyli
No i oczywiście chcemy wyjść stąd cali i zdrowi, prawda? Bez żadnego uszczerbku na zdrowiu. Co ta Scania przedstawiony ma na sobie za motyw?
tytułu Master Truck of the Year Dojedzie to nie lata.
Kobietę z papierosem. Emancypacja pełną kratą. Podejdę trochę bliżej, bo już, już jest trochę ciszej tutaj. Proszę zobaczyć, jak pięknie przystrojone. I też oczywiście wiele pucharów już na swoim koncie. Scania Red Rose. Klana Trans, jak dobrze widzę na karcie zgłoszeniowej. Szczerze mówiąc, jak oglądam tego rodzaju samochody tutaj na pokazach MasterTruck w Polskiej Nowej Wsi pod Opolem, to zawsze nachodzi mnie taka refleksja, że chyba bałbym się i chyba nie chcę zbyt często spotykać takich pojazdów na drodze. Dlaczego? Dlatego, że po prostu bałbym się, że zamiast uważać na to, co się dzieje na drodze, uważać na to, co się dzieje wokół mnie, bardziej by moja percepcja skupiła się na podziwianiu tychże ciężarówek. A to, jak wiemy, no mogłoby się skończyć niezbyt dobrze.
Tutaj za mną kolejne pojazdy rozstawione. Tu akurat Volvo. Zieloniutki kolor, chociaż pewnie jakaś kobieta stwierdzi, że to nie jest zielony, tylko inny, a ja się nie znam. I być może coś w tym będzie racji. Podobno każdy facet rozróżnia tylko trzy kolory. Biały, czarny i do dupy, albo jakoś tak. Tutaj kolejny motyw historyczny. Ja się nie chcę wymądrzać, może nie mam racji, ale wydaje mi się, że to jest pan Benz, który testuje swój automobil. Chociaż jak na Scanii, to, to może nie pan Benz, no ale... Ale wszystko jest możliwe oczywiście. Nie wiem, co to za dźwięk, ale e, kilkukrotnie już się tutaj z tym spotkałem. E, szczerze mówiąc, to nie jest fajne, to naprawdę nie jest fajne. To jak się stanie koło tego, przechodzi i znienacka coś takiego usłyszymy, to, to nie jest fajne niestety. E, samochód jak najbardziej piękny, piękna czerwona Scania, Scorpion, a za kierownicą Mariusz i jego towarzysz Łukasz, ale, ale ten dźwięk naprawdę nie jest fajny. Dużo dzisiaj już powiedziałem na temat tego, co dzieje się w środku za bramą MasterTruck dwa tysiące siedemnaście, trzynastej już edycji tejże właśnie imprezy. Oczywiście jakkolwiek dużo byśmy nie powiedzieli, zawsze będzie za mało. Natomiast mówiłem już wcześniej o tym, że trzeba sobie postać w takim korku około dwukilometrowym, jak nie dłuższym. Teraz pewnie trochę dłuższy się robił, bo zrobił, mamy już szesnastą, ale no też trzeba sobie potem swoje odstać w kolejce do kas. Upał niesamowity, zapewne ponad trzydzieści stopni, no ale ci ludzie, którzy tam stoją, naprawdę wielkie brawa za wytrwałość.